Moje czyny. I onym racz nas, Panie, od wszelakiej ustrzec winy. Choć w życiu całym rząd Twej opieki. Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Panie, zaufałem, wstydzę się na wieki.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, miłosierdzie Boże nieogarnione przymiocie Stwórcy, zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże najwyższa doskonałość Odkupiciela. Miłosierdzie Boże niezgłębiona miłość Uświęciciela. Miłosierdzie Boże pojęta, niepojęta tajemnico Trójcy Świętej. Miłosierdzie Boże wyrazie największej potęgi Pana. Zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże w stworzeniu duchów niebieskich. Miłosierdzie Boże powołujące nas z nicości do istnienia. Miłosierdzie Boże ogarniające wszechświat cały. Miłosierdzie Boże darzące nas życiem nieśmiertelnym. Miłosierdzie Boże chroniące nas przed zasłużonymi karami. Miłosierdzie Boże dźwigające nas z nędzy grzechu. Miłosierdzie Boże usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym. Miłosierdzie Boże wypływające z ran Chrystusowych. Miłosierdzie Boże tryskające z Najświętszego Serca Jezusowego. Miłosierdzie Boże dające nam Najświętszą Maryję Pannę za Matkę Miłosierdzia. Miłosierdzie Boże w objawieniu tajemnic Bożych. Miłosierdzie Boże w ustanowieniu Kościoła Powszechnego. Miłosierdzie Boże w ustanowieniu sakramentów świętych. Miłosierdzie Boże przede wszystkim w sakramencie chrztu i pokuty. Miłosierdzie Boże w sakramencie ołtarza i kapłaństwa. Miłosierdzie Boże w powołaniu nas do wiary świętej. Miłosierdzie Boże w nawracaniu grzeszników.
Miłosierdzie Boże w uświęceniu sprawiedliwych. Miłosierdzie Boże w udoskonaleniu świątobliwości. Miłosierdzie Boże zdroju chorych i cierpiących. Miłosierdzie Boże ukojenie serc udręczonych. Miłosierdzie Boże nadziejo dusz zrozpaczonych. Miłosierdzie Boże towarzyszące wszystkim ludziom zawsze i wszędzie. Miłosierdzie Boże uprzedzające nas łaskami. Miłosierdzie Boże pokoju konających. Miłosierdzie Boże rozkoszy niebiańskich zbawionych. Miłosierdzie Boże ochłodo i ulgo dusz czyśćcowych. Miłosierdzie Boże korono wszystkich świętych. Miłosierdzie Boże niewyczerpane źródło cudów. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj nam, Panie. Baranku Boży, który się miłosiernie ofiarujesz za nas w każdej mszy świętej, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który z nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego, przeto miłosierdzie Pańskie na wieki wychwalać będę. Módlmy się. Boże, którego miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane, wejrzyj na nas łaskawie i pomóż nam z ufnością w miłosierdzie Twoje, byśmy nigdy w największych nawet trudnościach nie poddawali się rozpaczy, lecz zawsze ufnie zgadzali się z Twoją wolą, która jest samym miłosierdziem. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Króla Miłosierdzia, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Módlmy się.
Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia mogli osiągnąć jego owoce. Przez Chrystusa Pana naszego.